Programowanie nigdy nie było prostsze. W dzisiejszym tutorialu na kanale Beyond AI pokazujemy, jak korzystać z nowej funkcji ChatGPT Code Interpreter. Użytkownicy płatnej wersji mogą go aktywować w opcjach. W naszym przykładzie pokażemy, jak policzyć osoby na zdjęciu i zaznaczyć znalezione twarze. Rozpoczynamy sesję czatu, wybierając Code Interpreter. Przesyłamy zdjęcie i piszemy nasz program w języku, który znamy od urodzenia. Sprowadza się to do opisania spodziewanego wyniku. To wszystko. ChatGPT nasze życzenie przetłumaczy na program w Pythonie, uruchomi go i po chwili umożliwi ściągnięcie wyników. Pamiętajmy, że problem, który postawiliśmy przed czatem, nie należy do najprostszych i dlatego w pierwszym podejściu przy domyślnych ustawieniach znaleziono dwa błędne obszary. Ale to nie oznacza, że musimy się na to godzić. Wystarczy, że poprosimy czat, żeby się poprawił. Dzięki znajomości wszystkich parametrów wykorzystywanej biblioteki, czat sam zmieni parametry, które poprawią wynik. Rzeczywiście po dwóch iteracjach program działa bez błędu. Czy doświadczony programista napisałby ten program tak samo szybko? Pewnie tak. Jednak z wykorzystaniem tej technologii osoba z nawet minimalnym doświadczeniem programistycznym jest w stanie napisać to dosłownie w 5 minut. Jeśli ten materiał Cię zainspirował, to napisz w komentarzu, jaki program chciałbyś, żeby napisał za Ciebie ChatGPT. Zachęcamy też do subskrypcji i kliknięcia dzwoneczka, tak żeby nie ominął Cię żaden materiał na naszym kanale.